Witam serdecznie, ogromna radość. Udało mi się upolować przepiękne ślązarki. Byłem po raz pierwszy we Wrocławiu na giełdzie staroci pod Iglicą. Kupiłem piękne monety w dobrych cenach. Zaraz wam zaczytam tytulaturę tego władcy, żebyście wiedzieli, jakie tereny obejmowała ówczesne Cesarstwo Rzymskie. Pełna tytulatura Ferdynanda drugiego Habsburga. Ferdynand z Bożej łaski uświęcony i wybrany cesarz rzymski po wieki August, król Niemiec, Węgier, Czech, Dalmacji, Chorwacji, Slawonii, et cetera, et cetera. Arcyksiążę Austrii, książę Burgundii, Brabancji, Styrii, Karyntii, Karnioli, margrabia Moraw, książę Luksemburga, Górnego i Dolnego Śląska, Wittenbergii, Teck, et cetera, książę Szwabii, hrabia Habsburga, Tyrola, Ferretti, Kyburga, Gorycji, et cetera, Landgraf Alzacji, margrabia Świętego Cesarstwa Rzymskiego, Burgau Górnych i Dolnych Łużyc, et cetera, pan Marchwi Wendyjskiej, Salin, Port Naon, et cetera, et cetera, et cetera. Miałem zamiar wczoraj pojechać tam, ale mocno padało i tak sobie pomyślałem, kto tam będzie te monety sprzedawał w sobotę. Lepiej poczekam, może będzie pogoda w niedzielę. No i jak o dziwo, była piękna pogoda dzisiaj. No i pojechałem tam. Przyjechałem gdzieś mniej więcej o dziesiątej rano. Nie było tam dużo sprzedających i tylko jeden pan sprzedawał stare monety. W ogóle sprzedawał monety, takie mniej więcej jak ja zbieram, bo sprzedawano takie jakieś tam złomy czy z wykopek, takie współczesne monety dziewiętnasto-dwudziestowieczne. Udałem się do Wrocławia z takim zamiarem, żeby kupić monety śląskie i marzyło mi się kupić monety śląskie i udało mi się kupić te monety śląskie. Zaraz Państwu za chwilę pokażę i opowiem o tych monetach. Dlaczego śląskie? Bo łatwo dostać te monety tutaj, mieszkając na Śląsku, i uważam, kto gdzie mieszka, to musi zbierać te monety, które tam były w obiegu na tych terenach. Kto mieszka na Śląsku, to jest świetny temat do zbierania monety śląskie, bo naprawdę monety przepiękne, mnóstwo odmian i wariantów, dużo różnych nominałów, fajne monety do zbierania. Dzisiaj kupiłem akurat trzy monety Ferdynanda drugiego Habsburga, który był królem Czech od tysiąc sześćset siedemnastego roku oraz królem Węgier od tysiąc sześćset osiemnastego roku, a także wielki cesarz Imperium Rzymskiego i aż do roku panował tysiąc sześćset trzydziestego siódmego. Za ten czas wybił mnóstwo Monet, które do tej pory nikt na pewno normalnie nie skatalogował i w tym wybijał różne nominały. Pierwsza moneta z zapanowania tego władcy została wybita w roku tysiąc sześćset dziewiętnastym, a ostatnia w roku śmierci tego władcy w tysiąc sześćset trzydziestym siódmym roku. Najmniejszym nominałem tego władcy był fenik z roku tysiąc sześćset dziewiętnastego, a największym nominałem to była złota moneta o nominale dziesięć dukatów, wagą mniej więcej trzydzieści cztery gramy. Jednym z tych nominałów był trzy krajcary. I tutaj akurat mam trzy warianty tej monety. Dwie monety śląskie, jedna na sto procent śląska, druga dość prawdopodobnie, że też jest śląska. I trzecia moneta z Morał, Kutnej Hory. Zaraz za chwilę Państwu pokażę. Pierwsze trzy krajcarówki zostały wybite w roku tysiąc sześćset dwudziestym drugim, a ostatnie trzy krajcarówki zostały wybite w roku tysiąc sześćset trzydziestym siódmym. I za panowania tego władcy Ferdynanda drugiego Habsburga, oto tak on wygląda, monety trzykrajcarowe wybijano we Wrocławiu, w Nysie, Kłodzku, Raciborzu, Żaganiu, Opolu oraz Hradec, miejscowość, która dzisiaj nie należy do Polski, ale kiedyś należała terytorialnie do Śląska. Dlaczego te monety skatalogować jako monety śląskie? Dlatego, że Ferdynand drugi był jako książę Górnego i Dolnego Śląska oraz margrabie Górnych i Dolnych Łużyc i odpowiednio wybijał te monety w tych miejscowościach, o których powiedziałem. I zaraz Państwu pokażę, jakie ja monety kupiłem i, i w ogóle powiem kilka słów o tym panu sprzedającym. Bardzo miły i sympatyczny pan, w wieku mniej więcej tam sześćdziesiąt pięć lat, może, może siedemdziesiąt. Pogadaliśmy się z tym panem, on powiedział, że zbierał monety takie średniowiecze polskie, jedenasty, trzynasty wiek, brakteaty, denary i także zbierał monety śląskie. No i miał wylew, no i po czym postanowił, że trzeba te monety sprzedać. I zadałem pytanie, dlaczego pan to sprzedaje? Nie ma pan kto odziedziczy ten zbiór po panu, czy nie, nie ma komu kontynuować ten zbiór? On powiedział nie, nie o to chodzi, chodzi o to, że na ten świat nie zabierzesz ze sobą wszystkich monet. I on postanowił pożegnać się ze swoimi zbiorami i sprzedaje te, tam różne znaczki, odznaczenia i monety. I ja faktycznie trafiłem na końcówkę z, z tego, co ten pan sprzedawał. No i prawdę on powiedział, że w tak pięknych stanach w internecie trudno znaleźć, bo nie sprzedają tych monet.
z naturalną patyną, z, z poleskim meniczem w tle. Sprzedał mi tę monetę z rabatem za niewielką cenę i z rabatem jeszcze dwadzieścia złotych opuścił mi cenę w sumie za te trzy monety. No i udało mi się kupić to, co postanowiłem sobie kupić. Tutaj bardzo ciekawa moneta. Ten pan opisał jako Opole z takim herbem tutaj, taka przypomina mi jakąś lilijkę. I on napisał, że to moneta opolska. Ja zacząłem szukać informacji w internecie i tam jeden katalog z dwa tysiące szóstego roku ściągnąłem. No i brak takiego oznaczenia na w ogóle brak takiej monety w sprzedaży z roku tysiąc sześćset dwudziestego piątego z takim znakiem i w ogóle za Ferdynanda ja nie znalazłem takiego znaku na monetach tego władcy trzykrajcarowych. I dlatego może ktoś lepiej lub dłużej zajmuje się tematem monet śląskich, może ktoś mi podpowie, do której mennicy uważacie Państwo ta moneta należy. Na awersie portret władcy w laurowym wieńcu, czasami w kryzie, czasami w takim płaszczu i napis w otoku, który podawał imię władcy, a także ty-, tytulaturny napis tego władcy. W danej monecie pisze napis Ferdi dwa D G R I S A G H B R. Na rewersie zawsze był dwugłowy orzeł habsburski z herbem Imperium Rzymskiego. Napis w otoku Archit A U S, trójeczka to oznaczenie nominalu pod orlem, D, B, C, O, T i rok tysiąc sześćset dwudziesty piąty i korona nad głowami orłów Imperium Rzymskiego. Moneta ta srebrna, mniej więcej waga monety musi być półtora grama, z taką, jak widzicie, czerwoną taką patynką. No i widać, że jak patrzeć na słońce na tą monetę, to widać, że ta moneta jeszcze ma połysk meniczy, czyli była bardzo krótki okres w obiegu i później najprawdopodobniej gdzieś była zagubiona i trafiła z, do zbiorów tego pana, który trzymał tę monetę długie lata i teraz ja odkupiłem u niego tę monetę. Jeszcze raz proszę o pomoc widzów, kto się zna na monetach śląskich, do której mennicy można tę trzykrajcarową monetę sklasyfikować. Sprzedający podał, że to Opole. Ja mam wątpienie na ten temat, czy, czy to Opole, czy drugie jakieś miasto.
Kolejna moneta z roku tysiąc sześćset dwudziestego siódmego. Ta moneta z Kutnej Hory w Czechach. Ja nie mogłem powstrzymać się, by nie kupić tej monety, bo bardzo pięknie wyglądała, zwłaszcza ta strona z orlami. I po prostu szkoda mi było zostawić, chociaż nie zbieram monet czeskich, ale szkoda mi było zostawiać monetę w takim fajnym stanie, centralnie wybitą monetę z takim polyskiem, z naturalną patyną. I postanowiłem kupić, chociaż nie jest mi tak potrzebna ta moneta, ale dla Was kupiłem, żeby opowiedzieć, że ten władca wybijał monetę nie tylko dla Śląska, ale także i dla innych terenów ówczesnego Cesarstwa Rzymskiego. Napis w otoku Ferdi dwa D G R I gwiazdka, oznaczenie na pewno mincerskie, S A G H B Rex i rozetka czy kwiat nad głową władcy. Tutaj mamy portret władcy w kryzie. Też wianek laurowy na, na głowie władcy, symbol władzy w Cesarstwie Rzymskim. Takim mieli tradycję. I ostatnia monetka, rok tysiąc sześćset dwudziesty ósmy. Zobaczcie sobie, jak pięknie zachowany ten egzemplarz. Wrocław, tysiąc sześćset dwudziesty ósmy. Moneta w świetnym stanie. Jakby wyczyścić tą monetę, tą czarną, zabrać, to moneta będzie miała świetny połysk menniczy, ale ja tego nie będę robił. Oznaczenie H R pod orlem to oznaczenie mennicy w wrocławskiej. I co ciekawe, tutaj H R wygląda jako I R. Kreska od literki H została wytarta, czy może stempel został zużyty tak, że już nie widać tej kreski i wygląda jak I R. I może to być ciekawostką dla zbieracza monet danego okresu.